Hej kochani, to znowu ja. Mamy luty, kochani, pierwszy, Małopolska zimna, deszczowa, paskudna, więc można troszeczkę posiedzieć w pracowni i przygotować się do wypuszczenia na koniec lutego matek z izolatorów. Jeżeli izolujecie matki, to właśnie w tym momencie zachęcam Was, żebyście się już po troszeczkę przygotowywali, zwłaszcza jeżeli Wasze pasieki są trochę większe. Wiadomo, że jak mamy 5 uli, ta praca wygląda zupełnie inaczej niż przy 50 ulach. Kochani, co nam potrzebne? Na pewno zachęcam Was do używania zatworomat, ocieplenia góry, czyli dajemy folię, dajemy, kochani, ciasto nad głowę, korygujemy gniazdo do wielkości siły rodziny po to, żeby szybko zaczęły czerwić, szybko przybierały na ilości. Jednocześnie będą wtedy silniejsze, mniej czasu będą tracić na to niepotrzebne ogrzewanie gabaretów. Pamiętajcie, często się spotykam z takim powiedzeniem właśnie, że przecież pszczoły tworzą kłąb i tam temperatura w środku jest wystarczająca. Tak, kochani, a my tutaj poprzez to, że korygujemy gniazdo, ocieplamy, nie zmuszamy pszczół do zawiązywania aż tak ciasnego gniazda. Nie muszą zawiązywać ze względu na to, że my ich troszeczkę wyręczymy. Takie wyręczenie trwa naprawdę bardzo szybko. Później oczywiście względem rozrastania się rodziny musimy też to gniazdo powiększać. Oczywiście, ale to też trwa naprawdę chwilę, a i tak robimy wtedy przeglądy. Oczywiście od wypuszczenia matek, kochani, od korekty tych gniazd musi upłynąć jeszcze trochę wody, zanim te nasze rodziny zaczną przybierać na ilości, więc to nie jest tak, że po 5 dniach musimy lecieć i poszerzać gniazdo. Tutaj, kochani, myślę, że pierwsze takie większe poszerzenia to będzie po miesiącu, bo pamiętajcie, że od jajeczka do wyklucia się, do wygryzienia się dorosłej pszczoły upływa 21 dni, więc to jest bardzo dużo czasu. Więc do przemyślenia. Ale kochani, przygotowuję sobie już powolutku rameczki z pierzgą i tych rameczek z pierzgą jest kilka rodzajów. Tutaj właśnie chciałabym Wam pokazać, tak wiem, od razu mówię, mądruję, bo mam rameczki z pierzgą. <laughs> Ale kochani, dla tych, którzy nie mają rameczek z pierzgą, jest to zachęta, żebyście pozyskiwali rameczki z pierzgą, pamiętajcie, przez cały sezon, bo Wy nie wiecie, czy na jesieni będziecie mieć rameczki z pierzgą. Tak, wiem, to jest ciemna ramka. Kochani, nie interesuje mnie czarna ramka, interesuje mnie to, że mam pierzgę, bo to jest dla mnie najważniejsze, a po pierwszym miodobraniu ta ramka po prostu pójdzie do wycofania. Już powinna być wycofana na jesieni, ale na taką ilość pierzgi, kochani, ja dziękuję, że chciały przynieść. Absolutnie nie wymienię tej ramki, dopóki nie będzie opustoszała właśnie z tego, co najcenniejsze, czyli chleba pszczelego, naszej najzdrowszej pierzgi. Kochani, co możemy powiedzieć o pierzdze? Są rameczki, kochani, z pierzgą, które są zabite na deskę, to znaczy, że cała rameczka jest, kochani, pokryta pierzgą i to jest tak zwana dechula. Mówimy o deskach miodu, mówimy o deskach pierzgi. Jeżeli mamy deskę pierzgi, czyli wszystkie komórki zabite są pierzgą, kochani, pamiętajcie, że takiej pierzgi nie wkładamy w centrum gniazda, czyli nie rozdzielamy rodziny na pół.
Jak mamy taką rameczkę jak tutaj, czyli mamy dużo komórek pustych, wianuszek pokarmu jest bardzo ważny na wiosnę, to jest jedno z najcenniejszych rzeczy, plus pierzga po bokach. Kochani, jak najbardziej, taką rameczkę może nie dajemy w środek gniazda, ale dajemy zaraz przy centrum kłębu, tam gdzie jest czerw, ze względu na to, że matka nam to zaczerwi, będą miały dostęp do jedzenia, czyli do tego wianuszku, do pierzgi, co jest najcenniejsze, bo będą mogły wychowywać larwy i nie będą musiały gdzieś iść dalej. A trzy, nie zrobimy tego, że matka po prostu nie przejdzie nam dalej. Ze względu na to, że ma puste komórki, ma co tutaj znaleźć. Ciemne komórki to są jeszcze ciepłe komórki. Z obu stron ma, kochani, puste, dużo miejsca do zaczerwienia, więc chętnie wejdzie nam w ten plaster i zaczerwi. Czekajcie, bo ja tutaj mam przygotowane już rameczki właśnie do wywożenia. Kochani, taka rameczka. Też, kochani, nie wkładamy w środek kłębu, ale zaraz na granicy, gdzie mamy czerw, ogrzewamy ją. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Przy czerwiu nie wolno Wam dawać lodowatych ramek takich z pracowni nieogrzewanej. Wkładamy na noc do temperatury pokojowej. Jak jedziemy, włączamy ogrzewanie. Ma to być ciepłe, najlepiej koło 30 stopni, tak żebyśmy wkładając do ula nie oziębiali niepotrzebnie czerwiu. Już Wam tu coś jeszcze chcę pokazać, czekajcie. To wiadomo, bardzo ładnie. Pierzga naokoło. Pierzga jest też tutaj pod pokarmem, pod wianuszkiem pokarmu. Też nie zablokuje, kochani, matki, jak pójdzie dalej. Ale sobie przygotowałam tą, kochani. Pamiętajcie jeszcze o takich rzeczach. Tutaj jest, kochani, wianuszek pokarmu. On ma taki popielaty nalot. Jest to naturalna rzecz. Kochani, pierzga jest gdzieniegdzie po środku pustych komórek. Tu jest jeszcze pokarm niezasklepiony. Tu jest soczysty, czyli popękany zasklep. Pszczoły to bardzo lubią, to jest taka soczystość, to jest to, co po prostu najbardziej je pobudza. One wtedy nie mają odsklepiania, ale już czują, że tutaj jest słodko. Ale kochani, zwróćmy uwagę na pierzgę. Wkładając jakąkolwiek ramkę z pierzgą, z pojedynczymi komórkami zasklepionymi pokarmu. Pamiętajcie, że jeżeli matka Wam wejdzie i zaczerwi to miejsce, to po wygryzieniu się tego, jak się po zasklepieniu tych larw, możecie mieć tak zwany czerw rozstrzelony, czyli tutaj, gdzie jest pierzga i pokarm odsklepiony czy zasklepiony, takie pojedyncze komórki, matka nie będzie miała jak zaczerwić. Jak ona zaczerwi wszystkie puste, pszczoły będą wybierać pierzgę plus pokarm do karmienia tych larw, bo tu mają najbliżej. Ale tak, tu będziemy już mieć czerw zasklepiony, a tu z pierzgą robią się puste komórki, czyli królowa czuje, mam miejsce, idzie i zaczerwi. I wtedy możemy mieć efekt rozstrzelonego czerwiu. To jest, pamiętajcie, bardzo ważne, szczególnie na przedwiośniu, bo martwimy się, może matka źle czerwi, coś jest nie tak, może choroba. Tutaj musicie nieraz otworzyć bardziej wyobraźnię i pamiętać, a no nie, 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 to nie choroba, tu jest wszystko w porządku, przecież tu dawałam pierzgę, ona była taka rozrzucona. To jest właśnie ta rameczka, kochani. Jeżeli wkładacie właśnie jakie takie dziwne ramki na początku, gdzie jeszcze nie oceniacie, nie umiecie ocenić tego czerwiu, czy jest dobry, kochani, robimy sobie jakieś, wiecie, zaznaczenie, kreseczkę, kropeczkę.
Co jeszcze? Niektórzy pineski robią. To nam bardzo ułatwi pracę. Czekajcie, tu gdzieś mam pełną ramkę pokarmu. Nie ta, pewnie ta. Ta. O ludzie, kochani, takie deski. Bardzo cenne, ale pamiętajcie, nie wkładamy je dalej niż na krawędzi kłębu. Nie wolno Wam takiej pełnej ramki z pokarmem włożyć w środek kłębu, bo to Wam ograniczy matkę w czerwieniu i całą rodzinę w rozwoju. Nie robimy się dobrzy, że będą mieć dostęp. Tu widzimy, że matka nie ma komórek pustych do znoszenia. To nie jest atrakcyjny dla niej plaster. Tu będzie musiała czekać, aż pszczoły wyjedzą cały ten pokarm i przerzucą je na przykład do karmienia larw i siebie i dopiero ten plaster stanie się atrakcyjny. Więc taki plaster pełny dajemy zawsze tam, gdzie jest dostęp pszczół, czyli one muszą mieć do tego dostęp, ale nie zaraz przy granicy czerwiu. Miłego!